Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w nowym odcinku na tym kanale, ale nie będzie to nic nowego. Będę tworzyła towniesów. Znowu metodą pooklet, bo tak, mam dosyć tych generycznych simów, którym się już powtarzają te same schematy twarzy, wyglądają tak samo. A skąd taki pomysł? Zainstalowałam sobie moda ostatnio No Townie Regen, czyli moda, który powstrzymuje grę przed takim bezsensownym generowaniem nowych towniesów z tymi samymi twarzami. Co prawda już gram w tym otoczeniu, więc dużo zostało już wygenerowanych towniesów, ale od tej pory chciałabym jednak trochę jakiejś świeżej krwi tu wpuścić, więc sobie będę tworzyła losowych simów. Dobra, włączam kalkulator i będę losowała cechy. Losowe będzie wszystko. Zaczynając od koloru skóry, od 1 do 4 wygeneruj 2. Drugi kolor skóry. Dobra, i niech już będzie ta twarz. O zasadach tej metody mówiłam już w poprzednim filmie, tak jak ktoś nie pamięta, a chciałby sobie przypomnieć, to można sobie wrócić. A teraz zaczynam losowanie liczb i będę sobie klikała. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. O, jaka zła nam wyszła. <laughs> Ojejku, jakie oczy. Dobra, moja simka wygląda tak. No, może być, <laughs> że tak powiem. No dobra. To teraz generuję jej jeszcze kolor włosów od 1 do 4. 4, czyli rude. Dobra, nie będę już jej generowała włosów. Wygeneruję jej jeszcze kolor oczu od 1 do 5.
4, czyli niebieski jasny, niebiesko-oka ruda. Jeszcze jej muszę wylosować osobowość, bo te osobowości się słabo losują tutaj, więc ja sama wylosuję. Jest 5 cech i każda jest na 10 punktów. No to losuję od 1 do 10 po kolei. Niechlujna będzie na 1. Bardzo niechlujna. Nieśmiała będzie na 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Leniwa 2. Poważna 2. I zrzędliwa na 9, czyli bardzo uprzejma. Tylko tak, muszę wykorzystać wszystkie punkty, bo inaczej mnie nie przepuści. 5 punktów jeszcze muszę wykorzystać, to zrobię, że po prostu jej pododaję. Tu gdzie ma mało może. O, tak będzie wyglądała. Jest bardzo uprzejma i otwarta, ale leniwa, niechlujna i troszkę poważna. Dobra, to na podstawie tej osobowości, która mi się wylosowała, postaram się aspirację jakąś dobrać. Trochę dla mnie to jest pragnienie stworzenia rodziny, ale trochę mi się nie podoba, że jest taka trochę leniwa i trochę niechlujna. Więc chyba jej dam pragnienie popularności. No, dobra, pragnienie popularności jest wagą. O, wylosuję jeszcze, co ją kręci, co ją odrzuca. Ile tego jest? 12, 18, 24, 34. Od 1 do 34. 13. Czapka. 18. Farbowane włosy, a odrzuca ją 28. Zombie ją odrzuca. Oki. Fajna, zrandomizowana simka z małymi oczkami. No to pasuje ją jeszcze w coś ubrać, ewentualnie dać jakiś makijaż. Otwarta i uprzejma, ale niechlujna. To może nie będę jej dawała makijażu, <laughs> nie żebym uważała, że tylko schludne osoby się malują, a niechlujne się nie malują. Można też się nie malować i być bardzo schludnym. Ale jej chyba makijażu dawać nie będę, chyba że troszkę, żeby te oczka powiększyć. Ale z tego, co tu widzę, to te makijaże tylko jej jeszcze zmniejszają te oczy, a nie powiększają. Ajajaj, dobra, nie będzie miała makijażu. Dam jej tylko taką lekką pomadkę tutaj na usta. Co do włosów. Nie mam pomysłu na jej włosy. Dam jej takie do ramion włosy. I tak, w co ją ubieramy?
O, jakie fajne mam podmianki, zapomniałam o tym. W sumie? Może niech ma taką. Okej, strój wizytowy mało ważne. Mało ważne, ale się będę zastanawiała 15 minut. O, tak to jej pasuje. Bielizna. Okej. Okej. Gotowa simka, tylko imię jej nadajmy. Może tak, kto ma dzisiaj imieniny? Nagrywam to 14 maja. Wiktor Ampelia. Jeju, Ampelia ma dzisiaj urodziny, to jest Ampelia. Nie wiedziałam, że takie imię istnieje, ale jest idealne dla simki. Ampelia. Trochę jak Amelia, tylko Ampelia. Dobrze. Stworzę tych simów i oni będą w ogóle niespokrewnieni ze sobą. Chyba że zrobię, że to będzie rodzeństwo i będą mieli takie samo nazwisko. Jeszcze nie wymyśliłam nazwiska. Teraz będzie pan Sim. I wracamy do generatora liczb. Od 1 do 4 wybieramy mu karnację. Pan będzie miał cerę numer 1. Dajmy mu taką defaultową twarz, drugą. No i lecimy z buzią. Od minus 7 do 7. Dobrze, to jest wstępny wygląd. Nosek ładny. Teraz robimy korektę. Schemat twarzy 11. Dobrze, jest gotowy. Tak wygląda. Podoba mi się kształt jego twarzy. Mógłby mieć mniej szerokie usta i może troszkę <laughs> mniej zagięty nosek. No ale spoko. Nie, jest jak najbardziej bardzo oryginalna ta twarz. Jeszcze kolor oczu i kolor włosów. Oczy trzecie, czyli ciemny niebieski. I od 1 do 4 losuję włosy pierwsze czarne. No ekstra. Chociaż brązowych mu chyba było troszkę lepiej, ale czarne to czarne. I osobowość.
Dobra, lecimy od 1 do 10. Niechlujny. 7 aż. Czyli całkiem schludny. Otwartość. 3. Czyli nieśmiały. Leniwy na 1. To znaczy bardzo leniwy i poważny 3. O, mamy bardzo dużo jeszcze do wykorzystania punktów. Zrzędliwy na 8. I jeszcze 3 punkty mu zostają. To może mu dam tam, gdzie ma najmniej, czyli nieśmiały, leniwy i poważny. I jest on rakiem. Schludny i uprzejmy. Dla mnie to jest trochę pragnienie stworzenia rodziny chyba, nie? Tyle, że trochę mi nie pasuje to, że jest leniwy. No ale to już tam chyba przejdzie według mnie. Niech ma to pragnienie stworzenia rodziny. Wybierzmy, co go kręci, a co go odrzuca. Od 1 do 34, 24. Kręci go charyzmatyczny oraz 21. Wytrwały pracownik. Spoko. Co go odrzuca? 5. Stroje wizytowe. Mhm. Okej. To jest jego osobowość. A wiecie, jak będzie miał na imię? Dzisiaj imieniny ma Ubald. Dokładnie, Ubald. Istnieje takie imię polskie do tego. I ten pan będzie miał na imię Ubald. Dobra, lecimy z jakimiś włoskami dla niego. W sumie pasują mu te takie długie. On ma dość krótkie czoło, to mogę mu coś dać takiego z zaczesem. No w sumie może takie. Ta fryzura mocno eksponuje czoło, a że on ma czoło dosyć, jak na sima dwójkowego, <laughs> małe, to niech będzie takie. Brwi. I może takie. Czy on będzie miał jakiś zarost? Chyba nie będę mu żadnego zarostu dawała. W sumie zastanawiam się, czy nie dać mu jakichś okularów. Super wygląda w tych okularach. Nie no, przystojniak normalnie w tej chwili się z niego zrobił. Jakby on mógł być ubrany? O kurczę, tutaj by ubrać mu taki sweterek i zrobić z niego takiego nerda. Fajnie w sumie i nawet te spodenki pasują. O, albo tutaj mam takie z trampeczkami. Nie no, takie chyba mu dam, czy takie z H&M-u. A w sumie białe też <laughs> nawet spoko wyglądają. Dobra, będę miał takie dżinsy z H&M-u, białe trampki zwykłe. No może nie strój świętego Mikołaja. No. Bielizna, pidżamka, kostium kąpielowy.
Takiemu damy strój sportowy oraz ubranie wierzchnie. A może taki sweter w rąby niech ma, albo czarny sweter z szalikiem. Wygląda jak taki pan intelektualista. Dobra, Ubald jest gotowy. No i to był szybki, krótki filmik, w którym dodaję dwóch towniesów do mojego miasta. Podpowiem, że to jest miasto Kwitnące Wzgórze, w którym teraz prowadzę rozgrywkę turową. Może za niedługo podzielę się tym, co się wydarzyło w mojej grze, bo różne fajne rzeczy się wydarzyły. Napiszcie, czy simowie wam się podobają, czy nie. Czy może byście chcieli takich simów w swojej rozgrywce, czy niekoniecznie. Mi się ten sim bardzo podoba. Odświeży trochę otoczenie. Także na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wszystkim za oglądanie i życzę miłego dnia. Do następnego. Cześć!